Warto na wstępie powiedzieć kilka słów o Unii Europejskiej. Czym ona jest, czym miała być, no i jakie są jej korzenie, jaki jest jej rodowód. Ten rodowód jest bardzo stary. Ten rodowód jest bardzo stary. Takim pierwszym impulsem, którego późnym efektem jest Unia Europejska, no nie zupełnie taka, jak pewnie wtedy sobie wyobrażano, była koronacja Karola Wielkiego, króla Franków, w dzień Bożego Narodzenia roku 800 w Rzymie na cesarza rzymskiego. To było pierwsze takie świadome nawiązanie do idei utworzenia w Europie państwa uniwersalnego na kształt Cesarstwa Rzymskiego. Stąd ten tytuł cesarza rzymskiego. Po śmierci Karola Wielkiego to ta godność, czy ta instytucja właściwie przybrała nazwę Świętego Cesarstwa Rzymskiego, a w okresie późniejszym Świętego Cesarstwa Rzymskiego Narodu Niemieckiego, kiedy to ta godność przeszła na władców niemieckich. Ten tytuł przetrwał bardzo długo, aż do czasów nowożytnych. Dopiero w 1806 roku, po bitwie pod Austerlitz, Napoleon wymusił na austriackim cesarzu Franciszku rezygnację z tego tytułu. Nie dlatego, żeby był przeciwny tworzeniu uniwersalnego państwa w Europie, tylko nie chciał, żeby tytuł cesarza rzymskiego należał do Habsburgów, bo on sam chciał zostać cesarzem rzymskim, a jeśli nawet nie sam, to w każdym razie wiele wskazuje na to, że chciał tą godnością udelektować własnego syna, bo zaraz po narodzeniu nadał mu tytuł króla rzymskiego, króla Rzymu, a w perspektywie to cesarz. I Napoleonowi udało się nawet sporą część Europy zjednoczyć, ale na krótko. Na krótko. Drugim takim politykiem, który próbował zjednoczyć Europę, był wybitny przywódca socjalistyczny Adolf Hitler, któremu też udało się Europę zjednoczyć, ale też na krótko, no i ogromnym kosztem. Cała Europa została skotłowana, całe narody znienawidziły Niemców. No i dopiero po wojnie zostały podjęte następne kroki w tym kierunku integracji europejskiej, które już miały charakter zupełnie inny niż czynności przedsiębrane przez Napoleona czy Hitlera, ale cel był właściwie cały czas ten sam. Proszę Państwa, w 1951 roku zostało podpisane porozumienie między Niemcami, Francją, Luksemburgiem, Belgią i Włochami o utworzeniu Europejskiej Wspólnoty Węgla i Stali. Europa po II wojnie światowej, właściwie w następstwie dwóch wojen, które można nazwać europejskimi wojnami domowymi, mówię o pierwszej i drugiej wojnie światowej, Europa wyszła bardzo politycznie osłabiona z funkcji politycznego kierownika świata, jakim jeszcze była w okresie międzywojennym, została zdegradowana do roli przedmiotu polityki światowej. Najlepszą ilustracją tej degradacji był porządek jałtański. Otóż porządek jałtański ustanowiony w lutym 1945 roku dotyczył Europy, ale gwarantami tego porządku były dwa mocarstwa właściwie nieeuropejskie, bo Stany Zjednoczone to i geograficznie nie są państwem europejskim, a Związek Sowiecki no geograficznie częściowo jest państwem europejskim, właściwie euroazjatyckim, ale ideologicznie i mentalnie zupełnie do Europy nie pasował. I te dwa mocarstwa były gwarantami politycznego porządku jałtańskiego. To pokazuje, jak została zdegradowana Europa w następstwie tych dwóch wojen domowych europejskich. No i nic dziwnego, że w takiej sytuacji pojawiły się takie tendencje, żeby mimo wszystko próbować odbudować pozycję Europy w tym koncercie światowym, politycznym. I Europejska Wspólnota Węgla i Stali, która weszła w życie w 1952 roku, była pierwszym krokiem w tym kierunku. Następny krok został uczyniony 6 lat później, w 1958 roku, 1 stycznia 1958 roku, w następstwie traktatów rzymskich została utworzona Europejska Wspólnota Gospodarcza. To był bardzo pożyteczny dla Europy krok utworzenia jednolitego obszaru celnego w Europie, który dał bardzo silne impulsy rozwoju ekonomicznego. I to był ten ekonomiczny, wspólny rynek, to był ekonomiczna część projektu integracji europejskiej, bo warto Przypomnieć, że integracja europejska dokonuje się równocześnie w trzech płaszczyznach. Płaszczyźnie ekonomicznej, płaszczyźnie politycznej i płaszczyźnie ideologicznej. I te wszystkie aspekty postaram się tutaj przedstawić. Proszę Państwa, wspólny rynek był takim osiągnięciem, można powiedzieć, który rzeczywiście dał bardzo silne impulsy rozwoju gospodarczego dla Europy, ale pod koniec lat 80. na ten znakomity, pożyteczny pomysł ekonomiczny został nałożony projekt polityczny, którego efektem, którego właściwie początkiem takim był traktat o ustanowieniu Unii Europejskiej, zwany potocznie traktatem z Maastricht. On wszedł w życie w 1993 roku, a więc na 10 lat przed referendum akcesyjnym, które odbyło się w Polsce. Zatem kierunki integracji europejskiej zostały nakreślone już wtedy. W związku z tym nikt nie może, no dzisiaj zwłaszcza udawać, że nie wiedział, w jakim kierunku Unia Europejska się ma rozwijać. Proszę Państwa, traktat z Maastricht był zasadniczą zmianą formuły integracji europejskiej. O ile pierwotnie, to znaczy Europejska Wspólnota Węgla i Stali i Europejska Wspólnota Gospodarcza, to była integracja, która się dokonywała wedle formuły konfederacji, czyli związku państw, to traktat z Maastricht stanowił istotną zmianę. Traktat z Maastricht zmieniał formułę integracji europejskiej z konfederacji, czyli związku państw, na federację, czyli państwo związkowe. I od tej pory, od wejścia w życie traktatu z Maastricht, w tym kierunku Unia Europejska się rozwija i integracja tak rozumiana się pogłębia. Takim warto zwrócić uwagę, że traktat z Maastricht był negocjowany i wszedł w życie wkrótce po tym, jak Niemcy odzyskały swobodę ruchów w Europie. Nastąpiło to po 12 września 1990 roku, kiedy to w Moskwie został podpisany traktat o ostatecznym uregulowaniu kwestii niemieckiej, zwany potocznie traktatem 2+4. Cztery mocarstwa poczdamskie plus dwa państwa niemieckie. Ten traktat 2+4 Likwidował okupację Niemiec. Takie było jego znaczenie prawno-międzynarodowe, otwierając w ten sposób drogę do zjednoczenia Niemiec, to znaczy do wchłonięcia przez Republikę Federalną Niemiec sowieckiej strefy okupacyjnej zwanej Niemiecką Republiką Demokratyczną. I to zjednoczenie Niemiec nastąpiło w miesiąc później. Proszę Państwa, dlaczego doszło do zjednoczenia Niemiec? Otóż w połowie lat 80., właściwie od samego początku lat 80. dała się postrzec postępująca erozja politycznego porządku jałtańskiego. I ta postępująca erozja politycznego porządku jałtańskiego skłoniła przywódców sowieckich do postawienia sobie pytania, co oni właściwie w tej sytuacji mają robić. Czy powinni bronić rozsypującego się porządku jałtańskiego za wszelką cenę, ale nie wiadomo było, jak wysoka okaże się ta cena i czy ta obrona będzie skuteczna, czy też wykonać manewr ucieczki do przodu. I kiedy przywódcą sowieckim został Michał Gorbaczow, Związek Sowiecki zdecydował się na wykonanie manewru ucieczki do przodu. W marcu 1985 roku na spotkaniu w Genewie Michał Gorbaczow zaproponował amerykańskiemu prezydentowi Ronaldowi Reaganowi zawarcie traktatu rozbrojeniowego, co przez ówczesnych komentatorów zostało odebrane jako wywieszenie przez Sowieciarzy białej flagi na znak, że uznają się za pokonanych w zimnej wojnie. Częściowo tak rzeczywiście było, ale sens propozycji Michała Gorbaczowa był zdecydowanie głębszy. To był właśnie manewr ucieczki do przodu. Zamiast bronić za wszelką cenę rozsypującego się porządku jałtańskiego, lepiej będzie, rozsądniej będzie zaproponować Amerykanom wspólne ustanowienie nowego porządku politycznego, który zastąpiłby rozsypujący się porządek jałtański. Jeśli strona amerykańska przyjmie ofertę, no to znakomicie. Tego nowego porządku politycznego nie trzeba będzie przed nikim bronić, bo nikt go nie będzie atakował. W związku z tym zaoszczędzi się mnóstwo energii, którą będzie można skierować na zupełnie inne tory. I oferta została przyjęta. Oferta została przyjęta, o czym świadczyły cykliczne, doroczne spotkania obydwu przywódców. Następne takie spotkanie odbyło się w 1986 roku w Reykjaviku na Islandii, kolejne w 1987 roku w Waszyngtonie, w 1988 roku prezydent Reagan bawił w Moskwie, a w roku 1989, kiedy zmienił się prezydent Stanów Zjednoczonych, nowy prezydent Stanów Zjednoczonych Jerzy Bush starszy przyjął Michała Gorbaczowa na okręcie w pobliżu Malty na Morzu Śródziemnym.
I podczas każdego z tych spotkań kształt przyszłego porządku politycznego w Europie był coraz bardziej konkretyzowany, bo to nie była decyzja jednorazowa, ta decyzja była rozciągnięta w czasie. Ostateczne ustanowienie porządku politycznego, który zastąpił porządek jałtański, nastąpiło dopiero 20 listopada 2010 roku na szczycie NATO w Lizbonie. W związku z tym ten nowy porządek polityczny, który zresztą okazał się nietrwały bardzo, można nazwać porządkiem lizbońskim. Wybiegłem trochę do przodu. Proszę Państwa, po spotkaniu w Reykjaviku w 1986 roku już się okazało, że istotnym elementem tego nowego porządku politycznego, który nawet w konturach nie był doprecyzowany, będzie ewakuacja Imperium Sowieckiego z Europy Środkowej, co oczywiście stwarzało odpowiednie warunki między innymi dla zjednoczenia Niemiec, dlatego że skoro Imperium Sowieckie ma się wycofać, no to jasne, że żadnego NRD już nie będzie. No i sama zapowiedź ewakuacji Imperium Sowieckiego ze środkowej Europy stworzyła polityczną próżnię w tej części Europy, podobną do tej, jaka miała miejsce, jaka się wytworzyła w 1918 roku, kiedy to w Rosji wybuchła rok wcześniej rewolucja bolszewicka, która pogrążyła Rosję w chaosie, kiedy Niemcy przegrały wojnę na Zachodzie, a monarchia austro-węgierska już nie wytrzymała tego eksperymentu, tylko się rozpadła. Wytworzyło to próżnię polityczną w Europie, którą natychmiast wypełniły niepodległe państwa zorganizowane na zasadzie nacjonalistycznej. I ten stan rzeczy został zaaprobowany, przyjęty do wiadomości przez twórców kolejnego porządku politycznego, mianowicie porządku wersalskiego. I państwa środkowej Europy, nauczone kruchością założeń porządku wersalskiego, bo porządek wersalski został ufundowany na założeniu słabości Niemiec i słabości Rosji, bo tylko słabość Niemiec i Rosji umożliwiała istnienie niepodległych państw w środkowej Europie. To założenie okazało się bardzo kruche. Niemcy i Rosja, przechodząc do porządku nad różnicami ustrojowymi, natychmiast rozpoczęły współpracę mającą na celu wysadzenie porządku wersalskiego w powietrze, co nastąpiło 23 sierpnia 1939 roku, kiedy to w Moskwie został podpisany pakt Ribbentrop-Mołotow. Od tego momentu nie istnieje już porządek polityczny wersalski i państwa środkowej Europy, nauczone kruchością założeń tego porządku wersalskiego, Mając świadomość, że znowu powstaje próżnia polityczna w środkowej Europie, tym razem postanowiły wziąć sprawy w swoje ręce i stworzyć fakty dokonane, tę próżnię polityczną wypełnić własnym działaniem. I w 1989 roku na spotkaniu w Budapeszcie cztery państwa środkowoeuropejskie, Włochy, Jugosławia, Austria i Węgry, podpisały porozumienie o współpracy politycznej, potocznie zwane od czworga sygnatariuszy kwadragonale. Do tego porozumienia dołączyła bardzo szybko Czechosłowacja jeszcze przed aksamitnym rozwodem, stąd jako piąty sygnatariusz, stąd też to porozumienie już było nazywane Pentagonale i Polska jako szósty sygnatariusz, stąd też to porozumienie zaczęło być nazywane potocznie Hexagonale. Na co liczyli sygnatariusze Hexagonale? Ano na to, że Rosja znowu pogrąża się w zapaści, w związku z tym być może nie będzie w stanie storpedować tej politycznej inicjatywy. Niemcy co prawda w żadnej zapaści się nie pogrążają, przeciwnie, szykują się do wchłonięcia sowieckiej strefy okupacyjnej, ale Niemcy są skrępowane rozmaitymi powiązaniami w ramach wspólnot europejskich, w związku z tym być może ze względu na te powiązania też nie będą w stanie tej inicjatywy storpedować. Trzeba zatem wykorzystać sprzyjający moment dziejowy, bo następny może się nie powtórzy nawet za 100 lat, i stworzyć fakty dokonane w postaci systemu reasekuracji niepodległości przez kraje środkowej Europy. Jeśli chodzi o Rosję, to te rachuby się sprawdziły. Natomiast całkowicie się nie sprawdziły, jeśli chodzi o Niemcy. Niemcy, które odzyskały swobodę ruchu w Europie właśnie po 12 września 1990 roku, po traktacie 2+4, natychmiast przystąpiły do wysadzania w powietrze heksagonale. I wysadziły je skutecznie. W czerwcu 1991 roku Niemcy zachęciły dwie republiki jugosłowiańskie, Słowenię i Chorwację, do proklamowania niepodległości i natychmiast tę niepodległość jako pierwsze, jedyne państwo na świecie tego samego dnia uznały, co postawiło Jugosławię prawie natychmiast, Jugosławię, która miała być bałkańskim filarem heksagonale, postawiło prawie natychmiast w ogniu krwawej wojny domowej. A pozostali sygnatariusze, widząc, czym grozi politykowanie za niemieckimi plecami, natychmiast się od tej inicjatywy zdystansowali. Ona nadal jeszcze istnieje jako tak zwana inicjatywa adriatycka, ale to jest życie po życiu. Rodzaj zombie takiego <laughs> międzynarodowego, pozbawiona całkowicie znaczenia. Proszę Państwa, Jugosławia się rozpadła.
W ogniu, w następstwie krwawej wojny domowej i od tej pory, kiedy wszyscy pozostali sygnatariusze Hexagonale zdystansowali się od tej inicjatywy, próżnię polityczną w środkowej Europie, która się pojawiła na skutek ewakuacji, najpierw zapowiedzi, a potem na skutek rzeczywistej ewakuacji Imperium Sowieckiego, wypełniają Niemcy, a narzędziem tego wypełniania jest rozszerzanie na wschód Unii Europejskiej, a więc przedsięwzięcia, którego Niemcy były i są politycznym kierownikiem. Ta polityka niemiecka 1 maja 2004 roku została uwieńczona spektakularnym sukcesem. 1 maja 2004 roku 8 państw środkowoeuropejskich zostało przyłączonych do Unii Europejskiej. W rezultacie Niemcy stworzyły polityczne warunki dla realizacji projektu Mitteleuropa z roku 1915. Projekt Mitteleuropa, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Projekt Mitteleuropa był ustanowiony, jak powiedziałem, w roku 1915, a więc w drugim roku Wielkiej Wojny i jego przedmiotem było urządzenie polityczne Europy Środkowo-Wschodniej po ostatecznym zwycięstwie niemieckim. Chodziło o ustanowienie na tym obszarze państw pozornie niepodległych, ale de facto niemieckich protektoratów, o gospodarkach niekonkurencyjnych, tylko peryferyjnych i uzupełniających gospodarkę niemiecką. Ponieważ w 1918 roku Niemcy wojnę przegrały, a w każdym razie wszystkim się to tak wydawało, no to na obszarze Europy Środkowej powstały państwa naprawdę niepodległe, które podjęły próbę stworzenia, zbudowania gospodarek, no może nie od razu konkurencyjnych, bo to wcale nie było takie proste, gospodarka niemiecka była bardzo silna, ale w każdym razie niezależnych od gospodarki niemieckiej, no między innymi Polska. Ale Druga wojna światowa, podział Europy żelazną kurtyną, te wszystkie procesy zakłócił, a kiedy już polityka europejska wróciła w dawne kolejny, natychmiast te wszystkie inicjatywy odżyły, zaczęły żyć własnym życiem i jak powiedziałem, w 1 maja 2004 roku Niemcy stworzyły warunki polityczne dla realizacji projektu Mitteleuropa z roku 1915. To znaczy, że przynajmniej w tym tej części pierwszą wojnę światową wygrały. No bo jeżeli przystąpiły do realizacji celu wojennego przynajmniej jednego, to znaczy, że przynajmniej w tym zakresie wojnę wygrały. A że po 90 latach, no to się zdarza. Wojny trwają dłużej niż działania wojenne. Warto przypomnieć, że pierwsza wojna światowa skończyła się tak definitywnie, stosunkowo niedawno, bo 3 października 2010 roku. Tego dnia Niemcy zapłaciły ostatnią ratę odsetek od odszkodowań wojennych za pierwszą wojnę światową, 70 milionów euro dla Wielkiej Brytanii i Francji. No to pierwsza wojna zakończyła się definitywnie, a druga jeszcze nie. To tylko działania wojenne ustały, a remanenty są nadal otwarte i jeżeli mówimy o polityce europejskiej, to warto o takich rzeczach pamiętać.